Zrotuje ci, będzie plecy robił. Zobaczysz. Dawaj, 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 no. Smoka mu daj teraz.
A ja nie mam.
To wbiegnij w niego, on do prawej przy ścianie jest, do prawej przy ścianie musi być.
Nie pierdoli mi. Oj, sorry. Jak mi pierdolisz, ja nie wiedziałem, co się dzieje w ogóle.
Co on odpierdolił teraz, to ja nie wiem. Wziął, wyciągnął smoka i się w maina popatrzył.
Zamiast otwierać skrzynię w grze, wypróbuj CSGO Skins. Jest to strona, która istnieje od 2015 roku. Znajduje się tu wiele różnorodnych skrzyń. Strona oferuje codzienną darmową skrzynię z szansą na fajne skiny. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie pod graczy. Dodatkowo na CSGO Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu UNIWERSUM i odbierz darmowe 2,50 oraz plus 10% do depozytu.
Znaczy, jak ja
Pongowski, kurwa, weź się w garść, no. Grasz jak pizda totalna. Ja pamiętam, jak grałeś w Source'a, coś ogarniałeś. A grasz teraz jak bot totalny. Bocie jebany.
Ciężko się nie zgodzić.
Ja pamiętam, jak grałeś w Source'a, coś ogarniałeś. A grasz teraz jak bot totalny. Bocie jebany.
Pago, ty bocie jebany, no.
Nie no, serce zabolało, jak to usłyszałem, ale rację ma. Co się ze mną stało, Bartosz? Co się ze mną stało? Co ja mam zrobić, Bartosz? Po prostu mam kuli w teamie i mi ciągną w dół! Kiedyś było inaczej.
Ale widzicie, Pongowski się zgodził. Oglądałem tego shota, jak mu wysłaliście. Powiedział, no jestem chujowy, Bartosz, co zrobić? Kurwa, no. <laughs> Ale wam powiem ciekawostkę, że Pongowski, on dobrze grał w CS Source, nie? On bardzo dobrze grał na przykład. Ogarniał grę, dobre heady strzelał, nawet myślał w gierce, kurwa, dobre granaty dawał.
Guys, Jovan tutaj jest, to jest gość. Kiedy robiłem Dzień Dziecka w Nasielsku charytatywnie, on był wolontariuszem. Bardzo dobrze się sprawdził, naprawdę, super gość, młody. I zapytałem go, czy nie chciałby na obóz pojechać do nas na Pasha Gaming Camp. Powiedział, że nie ma kasy, rodziców nie stać na obóz. I wzięliśmy go. Powiedziałem, ty jedziesz na obóz. Pojechał z nami na obóz, wszyscy go polubili gościa. Super chłopak, naprawdę pomocny, uczciwy. Nie da się, typ gościa, którego nie da się lubić, nie? No i wyobraźcie sobie, widziałem w nim potencjał Eminema, naprawdę, styl jego w ogóle, jeżdżenie przez Polskę na stopa, Woodstocki, ten vibe taki, czułem to, znałem podobnych gości. I wyobraźcie sobie, jakieś piosenki tam nagrywał, miał nagrane jakieś rapy sobie i tak dalej, ale nie miał siły przebicia, chciał nagrać swoją piosenkę w profesjonalnym studiu. No i co, napisałem do Kubańczyka, dzwoniliśmy się, mówię, Kubańczyk, mam takiego gościa, akcja jest taka i taka, użyczyłbyś studia? A Kubańczyk, papito, bierz gościa, dam ci swojego najlepszego montażystę, gościa, złożycie, nagracie sobie. Przyjechałem do Kubańczyka do studia, młody wszedł, oczywiście stresował troszeczkę przy nagrywaniu. Posiedzieliśmy z 5 godzin, ponagrywał sobie rapsy, z Kubańczykiem pierwszy raz na żywo pogadaliśmy sobie, super czas spędziliśmy.
Naprawdę młody, powodzenia. Mam nadzieję, że gdzieś tam kiedyś mnie na Narodowy zaprosisz, jak już będziesz miał widownię. Tej historii nigdzie nie mówiłem, ale naprawdę super fajna historia to jest.
Nie broić, Paweł. Do prawej, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej. No wyjedź się tutaj, debilu. <laughs>
Zbejtował jednego.
No.
Easy na kurwę. Nie! Nie!
One inside. Down, down, One pushing Pushing A.
Monster.
Kurwa! Rusz tą cipkę! Kondonie, kurwa, schowany.
Do you have bomb?
Last monster, last monster.
Bejter zajebany.
<laughs> Biali is a szczupak hunter these days. Yes, Biali like me. I am doing like a bicycle, some, you know, sports and more. And Biali is a szczupak hunter. Biali love the, you know, like, tak jest. Ribbing, hunt, nie, jak jest ten? Rybak. Fishing, fishing, fishing.
Ja wchodzę dół.
Dwóch na dół zeszło wentami.
Ej, ja nie wiem, ja bym wszedł na górę w ogóle.
No tak, ja możemy cofnąć ogólnie.
Ja tam smoka drzwi.
Ja dałem krótkie.
Tam długie.
Gaśnicę.
Ja pierdolę!
Chodź na dół już.
I think we should go B, we have entry B.
We will have 3A.
What the fuck? Co jest?
Wow.
No i mrugnąłem, jak kurwa nie mrugałem cały czas! Mrugnąłem, jak mi wyszedł! Nie, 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 kurwa! Na chuj mi skakują! Co ci ludzie robią? Nie da się tego gówna grać na tym PlayStation. No co chłop robi, kurwa? Co za debil, jebany. No ja jestem jeszcze większy, że tam podchodzę, bo mnie łasi. Dobra, ciśnienie mi podskoczyło.
Where? I and L, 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 jungle, jungle. L, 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 L. <laughs> I forgot, guys, I forgot everything, guys. Give me some time, please. I think, guys, I should stream in English because, you know, I have a fan around the world. So if I talk in Polish only, this is not fair enough. But today, guys, ENCE versus GamerLegion. You know what can be like a best scenario of this? Snax 2-1, ENCE 1-2, but I believe ENCE can fight, can stand up from 1-2 to 3-2. And snax from 1-2, it's a bit tight, it's a bit hard for them to 1-2 from 2-3-2. <laughs> Guys, my English is pretty shit, you understand me? I don't think so. Ja, ten angielski to nie tego. Maybe, guys, I stream in Polish, this is like a better idea.
Ławka 1 HP ma. Bench low HP 1.
Za BS-em i bench.
Kurwa! Znowu ten one tap jebany! A ja powinien wybiec, jak on biegł, rozumiesz? A ja nie mogę się tego przyzwyczaić.